Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o trzecim zadaniu. W ilu miejscach na ilustracji dwoje dzieci trzyma się za lewe ręce? Więc możemy tak sobie obrażać, że my jesteśmy tych dzieci. No i obrażamy, która jest lewa, a która jest prawa. Więc najpierw zaznaczmy. Lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa, prawa, prawa, lewa. Więc patrzymy, że tylko tutaj jest jeden, a reszty już nie ma, więc zaznaczymy A1. Jak lubisz ten filmik, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.